Siemaneczko widzowie, jestem DominoMokino. Dzisiaj gram w Fortnite'a i was, was muszę niestety przeprosić. Bardzo dawno mnie nie było, dlatego że mi się zepsuł nie dość, że samochód, no to nie mogłem nagrywać, bo spałem u babci tydzień, jeszcze miałem komunię, jeszcze miałem milion rzeczy, dlatego tak długo nie nagrywałem. I trochę się rozpadł ten mój, ten kanał. I nie, niech to, miałem konsolę Xboxa mam, na niej też mam Fortnite'a. A widzicie, co się stało z moim kontem? Widzicie? Wszystko mi zresetowało. Nie mam fałdolców, nie mam skinów, nie mam nic. Nic nie mam. O, w ogóle sobie zagram teraz Battle Royale zwykły. Żałuję jej to bardzo. Ale nie ma co się martwić. Lecimy do gierki. Dajcie suba, lajka. Wyświetlenia też są oczywiście ważne, no bo że tysiąc wyświetleń, czy tam kilka jest, na pewno mi się nigdy nie uda. Na tym kanale mój pie, mój kolejny... Y, jeżeli chcecie następny odcinek, to zostawcie pięć łapek w górę. Jak będzie już pięć łapek w górę, to nagram ten odcinek. Jeżeli nie będzie, no to nie nagram niestety. Ale no musicie dobyć, no bo chyba jestem waszym youtuberem. <laughs> Dobra. Nieważne. Mój drugi filmik został zbanowany przez kogoś. Ja wiem przez kogo, ale nie mogę wam mówić, bo jeszcze ten filmik będzie zbanowany. O, dodano ran rankingi. Na pewno jestem już o wiele gorszy w Fortnite'a, bo dawno nie grałem. Hmm. Więc mój kanał mogę się pogorszyć. Ale aim też się zepsuł troszkę. U. Jakby to... Oczywiście lecimy na moją miejscóweczkę. Chociaż nie. Bo teraz lecimy na inną miejscówkę. O ja! Dobra, nie użyłem tego. Jak chcecie Skybase'y, na pewno mi się nie udadzą Skybase'y, ale jeżeli chcecie pierwszego Skybase'a na tym kanale, to musicie, mm, to musicie ten, bo mam jeszcze nowe konto i nie mam zwiedzanych tych, tych, tych różnych, wiecie, mm, miejscówek, ale jak chcecie tego Skybase'a, to napiszcie w komentarzu.
O, lecimy na tą stacyjkę. Może będzie ten laser fajny. Chyba ktoś tu może też polec-, polecieć. Zapomniałem, tu są te boty. Ej, nie, boty tu są, to będzie źle. A dobra. No, boty tu są. Jak ja to omijam, nie wiem. Aha. Dobra. Dobrze, że to omijam. O, ale szczęście uciekło. Pamiętajmy, to jest trybik z budowaniem. Zero, zero budowania to bym już leżał. Nawet teraz. Dobra, nie ma. Jest tu ktoś. Tak. No kto by się dziwił? Ja, no na hita, no to super. Oczywiście gramy. Może sobie zagram inną mapkę, umówmy się tak. Bo teraz to z budowaniem nie jest niestety. O ja cię kręcę. Aha, zniknęła mi myszka, dobra. Ale, ale beka. Ale beka. Ale beka, już wiem jak... Czemu ja zepsułem tą myszkę? Aha, ja wyszłem. Dobra, teraz na co trafię, to będę musiał zagrać. Na przykład sobie o tak, nawet nie wiem co ja robię. O, na to wylosowałem. Co to jest? Może jednak coś innego. Dobra, sobie nie będę tak wybierał, jak jakiś noob sobie od razu wezmę. Mm, co by tu sobie wziąć? O ja nie, tego nie chcę, tego nie. pięćdziesiąt miałem na pięćdziesiąt. Ale beka. Ale beka. Ale beka, ale beka. Ale smeka. Będę to wybierał pół godziny. Dobra, zagram sobie w te zombiaki. Ja je nawet lubię, no bo znam je. I wiem, jak w to się gra na szczęście. I ludzi też można tutaj zabijać, tylko że na innej mapie, bo tu są tak jakby ja odkryłem drzwi. O ja, ja zapomniałem o tym. Do ilu to jest? Zdarzenie zakończą się za jeden dzień, osiemnaście godzin. Czyli wtedy na pewno już będzie następna aktualizacja. Dopiero teraz zrobiłem aktualizację. <coughs> Lecimy. Rozdział drugi, sezon czwarty. Ostatnio jak patrzyłem na te napisy, no to był rozdział pierwszy, yy, sezon... Nie pamiętam. Już pamiętam. Ja to znam. Ja to znam, tu jest taka ochrona. To są między innymi różne zombiaki. I nie mam tych rzeczy, bo ja gdzieś mam, bo tu niebieskie mam zrobione, niektóre mam niebieskie. Gdzieś do tego. Bo tego zaraz się zacznie. Można coś kupić, chociaż nie mam tyle pieniędzy. No ja, trzeba pięć graczy, no kto by się... Takie słabe tańce ma. No bo co zepsuło się? Ja inny, kto by na to czekał. Exp na sześćdziesiąt. No piąty gracz, gdzie jesteś, nubie? Jakbym chciał, to najlepsze dla mnie jest to, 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 o to i może o to. czterdzieści. O, jest pięć osób, wow, kto by się spodziewał. Tutaj jest ochrona, więc na luzie. Ale to sobie pozbieram gdzieś na niebieskich. O, od razu. To jest pierwsza fala. Ej, czemu mi to od nowa ma liczyć? Ale to jest... A dobra. Człowiek. Co, chłop już ma... No kto by się tego spodziewał? Ła, ebela, si korona. A ty to... O, uspokoić banie. O, maga. A dobra, jestem. Co mnie bijesz? Bo ty mnie bijesz. Jest pompa pierwsza. S M pierwsza. Sobie powyrzucam. Yy, na pewno pistolet.
Ale Esta. Esta jest tymi. Ej, zaczekaj, bo tu powinno coś być. O! Aha, to będzie wolne za to. Zaczekajcie, bo ja tu coś też widziałem. Albo zaraz wybiorę inną mapę. Nie, ja tego nie biorę. Auga. Ej, nie, ja chyba wolę one versus one. To za długo tu sobie nie pogram na tym odcinku. Dobra. Moje odcinki są bardzo długie. Już to wiem. Ja wiem już, w co zagrać. Zawsze wiedziałem, tylko że byłem takim nubem, że jeszcze nie chciałem tego wygrać. Gdzie to jest? Nie na parzankę. Lęgowisko. O to lubię, bo w to kiedyś gra. Sobie pogram w... Jak to się nazywało? No, no ja tego nie wiem. Halo, dobra, w parku. Level sto pięćdziesiąt. Level easy? Easy. dwadzieścia. Easy. Ciekawe, co jest na sto pięćdziesiątym. Jak przejdę już te wszystkie. Mogę zrobić odcinek, że przechodzę sto pięćdziesiąt levelów. Możecie napisać. Ha, mam jeden H P, halo. jeden H P mam. Co to jest? Ale to jest dziwne, nie mogę się robić. Dobra. Ej, ale ja w to chcę zagrać. Jestem w to dobry. Ojojoj, nie mogę zagrać. dwadzieścia minut mamy na to. Ale na tej mapie się szybko dostaje expa. Dobra, ja sobie powiem. Hmm? Gramy już?
No ta to się skaczą. No tak, o. Dobra, ja laguję się. Ha, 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 z wami. Dobra. Teraz robię trika. Nie, nie, to ty się mnie nie... Halo, szybciej. Co dwa na dwadzieścia. Mam za pięć minut. Nie. Jeżeli to nie działa, no to naprawdę zaraz, zaraz tam pójdę. Aha, mamy poczekać dwadzieścia minut. Dobra, nara. No to jest bardzo fajna mapa. Ten odcinek. <laughs> Co ja zrobiłem, że dostałam losowo? Nie mam karnetu, a go kupiłem. Miałem jaszczura, miałem tego, tego, tego. Miałem zrobiony cały ten karnet. Był taki piękny, miałem takie piękne skiny. I co się stało? I? A mój kolega też nie nagrywa. A jak ja będę nagrywał, to będę miał przewagę. Hmm. Box P V P. Nie umiem robić boxów. Dobra, nie będę tak beczał i zrobię to. Moją chyba ulubioną mapę. Szacun dla tej osoby, która ją zrobiła. Szacun. I tak gdzieś za sześć albo pięć minut to się skończy ten odcinek. Nie, i teraz na to też może będziemy czekać pięć minut. O nie, tu będą gadać, dobra. Wychodzę z tego kanału. Hmm. Rosy! O ja! O ja, ale mam pecha. Ale mam pecha. Ale mam pecha.
No halo. No szybciej. Jaki to jest? Uuu, polski! Uuu. Brawo, nie wiedziałem, że pierwszy. I to jeszcze Polak tu gra, nie wiedziałem. Jak do tego doszło, nie wiem. Ale się chwali. Ej, dobra, to był jakiś bambik.
Przebieramy nas. Mamo, kotami
Ojej, jednak nie jestem. Ja od razu to wyrzucam. Są najbrzydsze, najbrzydsze itemy. Pyk, biorę to. Dziwne. Po co ty robisz takie? Snajpa by weszła. Tak nie, nigdzie, skąd. Ja już zapomniałem, jak się buduje. A jest tu jakiś Polak, prawda? Ha, dobra, snajper mu. Tam siedzi. Na szczęście nie lecą na nas. Właśnie mogę im lasera dać. Ale czemu on nic nie dostał? Czemu oni nic nie dostają? Strefa idzie, wiem. Ale ja jestem w strefie. Ale już nie. Łop, co leci? Jestem w strefie jakby co. Dobra. O, widzę chłopa. Co ja robię? Ej, co ja robię? Halo. Ja. Chłopie, uspokój się.
Ha, ale... Ale to był... To był jakiś bambik. Jakiś bambik.
A, co mi dali? Wierzę.
Dobra, myślałem, że ma mityczną.
Nie.
Ale beka.
Debilami, chłopak.
Ale beka.
Chłopak, czterdzieści osiem, jestem debilami. Ludzie, my jesteśmy debilami, bo oni wszyscy, wszyscy mieli, mieli tam na słowa chłopacy.
Myślałem, że już mu daję.
Co?
Dobra, już nas. Już nas.
Wybada.
Ha, zabiłem go.
To, to się nie wierzę, bohatera.
A to byłem ja. Ja go zabiłem. Ja go zabiłem.
Bohatera, bohatera, bohatera.
Ja. O, ja cię kręcę. Co, wywaliło mnie chyba? Czy nie wywaliło? Czemu ja mam zlagowane?
Ty debilu,
A dobra, nie mam. Dobra, jednak nie mam zlagowanego. Dobra. Ja nie mogę się... Ja idę do... No. Ja idę od razu... Dobra, do tego idę. Jestem takim bambiczkiem. Ale przed chwilą jakiegoś bambiczka zabiję.
Ene, due, takie, borba, borba, ósme, takie. Idzie pani Midas do tego.
Kapi kapibara.
Ale czemu mówisz moje imię, debilu?
Właśnie kapi.
Co?
Dobra, jestem bambikiem. Nie wiem. Ja. A wiesz co, Kapi?
Co?
Ja nagrywam.
Ale kim ty jesteś?
Ja jestem DominoMokino.
No?
Nazywam się Dominik. I nagrywam właśnie na YouTube.
Mm. A, a jak...
Możesz mi nie wierzyć.
No ale zgadnij, a jakim jestem, a jakim ja jestem skinem? A jakim ja jestem skinem?
Ja gram skinem Bambikiem, bo mi, bo mi zepsuło konto i straciłem wszystkie skiny.
No, a ja zginąłem, a ja zginąłem.
Wiesz?
Ja jestem pani Midas i zginąłem przez jakiegoś, który mnie nawala. Jakiegoś debila. Bo cała mi drużyna weszła do...
Ale ja naprawdę nagrywam na YouTube'a.
do ekipy.
Nazywam się na YouTubie DominoMokino. A już masz.
Nie ma szans, nie.
O ja! Kto to tak gra? Kto to tak gra? Nie, to jest ten gość, dobra.
Czekaj.
Ale ja nagrywam na YouTube'a. Na YouTubie się nazywam DominoMokino. Tak jak teraz nazwa.
Była. Ej, gdzie jest bambul? Gdzie jest jakiś bambul? Bambul, bambul. Ej, ale ty zginąłeś? Bo ja nie widzę żadnego bambula.
Ja zginąłem.
Bambul. No ja też.
No niestety. Ja szukam twojej drużyny. Szukam twojej drużyny.
No, moja cała nie żyje. Moja cała nie żyje.
Ебать
I kto tak krzyczał?
Moja cała...
Ej, co jest? Połowa mojej drużyny e, jeszcze żyje.
No a, a u mnie nikt, bo, bo mi do...
Привет, привет.
Aha, dobra, moja drużyna wy- wygrała. Moja drużyna wygrała.
Motherfucker.
Kolejny lag, naprawdę. Samiksa. Cristiano Ronaldo. Ej, do którego?
Ja jestem pani Midas. Ja jestem pani Midas. Ja jestem pani Midas.
Не понимаю, не понимаю.
Gdzie? A ty gdzie poszedłeś? Do który...
Ja?
Do, do którego koloru poszedłeś?
Ale ja?
No?
No, no ja, ja się patrzę, ja jestem... Ja się patrzę w oczy Bambika. Ja się patrzę w oczy Bambika.
Ta? To ty?
No.
Ебемтесь,
Ja też. O ja, em.
E, czekaj, mama mi odpowiada.
Ебемтесь, мама.
Ale ja przecież byłem tym bambikiem. Ale mam lag. Laggings. Ale ty, mm, ja też się patrzyłem w oczy bambika jakiegoś. To byłeś ty? Ja. Już wiem, jaki błąd zrobiłem.
E, jak coś to ja...
Aha, dobra, mam. Ale mam dziwną rzecz.
Jak coś to ja jestem w bazie fioletowej.
Ja już myślałem, że naszej. To ty leciałeś właśnie tym. Y... Nie, ktoś u nas. U nas ktoś leży. Gdzie ten chłop leży u nas?
No ja jestem, ja jestem w cztery.
Gdzie ten chłop u nas leży? Bo u mnie ktoś leży. Tylko nie wiem gdzie.
No, a u nas ja mam trzy osoby w drużynie.
Ale to my mamy... Y... O ja, ale wystaje.
On jest już Bambi.
Jaka A W P nie weszła?
Nie atakuję ciebie.
Jest!
Ała!
dwieście siedemdziesiąt pięć. To ty? To ty byłeś?
Ja zginąłem. Ja zginąłem.
Ja ciebie zabiłem. Wiesz, kogo zabiłem? Ja ciebie zabiłem, rozumiesz?
No kurde, to nie.
Ja nawet nie wiedziałem, że to ty, wiesz?
Kurde.
Nie wiedziałem, że to ty.
No, ja no. No, no przegra...
Aha, dobra. Nie!
Zginąłem.
Ja też, wiesz kogo zabiłem? Ja zabiłem ciebie, rozumiesz?
What's going on?
Ze snajpy. Dostałeś, co nie? Kapi!
Using my controller, get out.
Kapi! Ja ci dałem snajpę, wiesz?
Copy. Copy.
Jak to, to tak gada?
O nie, nie, kurde. Nie ma. To ja się... O, dobra. Ja jestem...
Jezu, ja nagrywam na YouTube, ja to nagrywam.
Oh, wait, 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 get my pound.
Ej, w jakim kolorze jesteś?
Ja żółtym.
A ja też.
Aha. A wiesz, że w tamtej rundzie ci dałem...
Hey, shut up, guys. I'm trying to record a video.
W tamtej rundzie ci... W rundzie tamtej ci dałem snajpę niechcący.
I not understand you.
Co ty dziwnie gadasz?
Speak English.
Nie wiem.
Speak English.
Co ty, co?
Cicho! Ja tu na, nagrywam na YouTube'a, zaraz ci nagram.
Shut up.
Chłopie podjeżdżają, chłopie podjeżdżają nas.
No co, nagrywam na YouTube'a, naprawdę. Ej, kto to?
Nie wiem.
Okay, now you fuck off.
Kurde.
Ej, kto to był?
Nie wiem, zginęliśmy.
And
Ej, dobra.
and I don't know how you are talking through my controller. Well, get out.
Ciszej, zaraz ci... Wy... Kto to tam był?
Ej, ja ściągam słuchawki.
I wyciszony gostek.
Chłopie,
Wyciszyłem go. Wyciszyłem go. Oho, ale się bambik.
ej, chłopie, ja ściągam słuchawki. Ja ściągam słuchawki, bo coś to dziwnie czuję.
Ale nie, ja naprawdę ten, e, już e, zablokowałem, wyciszyłem tego gościa. Jeszcze nagrywam na YouTube'a za długo. Ej, właśnie, widzowie, to e, ja się z wami żegnam. Narka, bo za długo to nagrywam.